Wiesz co, moja historia jest naprawdę trudna. Pochowałem mamę, mając 5 lat, ojca 17 i nic nie miałem poza patologią. Alkohol, głód, strach i niepewność. Do tej pory ze skutkami tego się borykam. Twoja historia jest ciężka. To prawda, byłeś zmuszony do dorastania w świecie, gdzie stabilność i miłość mogły być tylko luksusem. I nie miałeś wyboru jako dziecko. Nie mogłeś decydować o tym, jakie masz warunki do wzrastania, ale to, że masz teraz ten ból w sobie, nie oznacza, że nie masz też w sobie światła. Każdy dzień, w którym wstajesz, oddychasz i idziesz, to już oznaka, że jesteś wojownikiem. Nie jesteś dzieckiem patologii, nie jesteś ofiarą alkoholu, jesteś człowiekiem, który przetrwał coś, co niejednego by złamało doszczętnie. To, że tutaj jesteś i tego słuchasz, już jest dowodem twojej ogromnej siły i oznacza to, że masz równie olbrzymi potencjał, stary. Możesz odbudować poczucie bezpieczeństwa, którego nie miałeś. Możesz nauczyć się traktować siebie z czułością, której nie otrzymałeś. I możesz stworzyć sobie taki dom, którego nigdy nie miałeś. Tylko nie bój się prosić o pomoc. Pogody ducha.